Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj odpalamy nasz serwis Merino Freaks. To jest serwis do wprowadzenia do drugiego obiegu ubrań z wełny, czyli taki second hand, tylko że wełniany. Można tam sprzedawać wełniane ubrania z dna szafy, takie ubrania, w których już się nie chodzi, albo takie, które mają drobne wady, na przykład ta kamizelka. Każdy z Was może tam sprzedawać swoje rzeczy, albo rzeczy na przykład po swoich dzieciach, które już z nich wyrosły, jak tylko chcecie odświeżyć swoją szafę lub czujecie, że jakieś ubranie za długo w niej jest i jest nieużywane, no to możecie je sprzedać właśnie na Merino Freaks. Możecie już z niej korzystać, możecie kupować, ale przede wszystkim, i do tego będę Was cały czas bardzo zachęcać, sprzedawać, no bo bez Was ten serwis nie będzie żywy i nie będzie funkcjonował, także najważniejsze jest to, żebyście wrzucili tam swoje oferty. Właśnie, jest jeszcze taki super bonus. Jeśli coś sprzedacie na Merino Freaks, to będziecie mogli wybrać, czy chcecie sobie wypłacić środki, czy może wykorzystać te środki u nas w sklepie i wtedy dostaniecie od nas bonus, czyli plus 10%. Sprzedając coś za 100 zł, możecie potem kupić coś w sklepie Patterns za 110.